Wykaż, że zachodzi taka nierówność. Oznaczmy sobie może to jako lewą stronę, czyli L, lewą stronę nierówności. Ja to jeszcze sobie przepiszę. No i teraz maksymalnie to uprośćmy. Tutaj zauważmy, że mamy różne podstawy. Może zmienimy sobie ten pierwszy logarytm tak, aby podstawą była piątka. Czyli mamy pięć, pięć, u góry dwójka i na dole trójka, a to sobie przepisujemy. Tutaj mamy piętrowca tak zwanego, czyli jedynka razy odwrotność dołu. Odwrotność dołu, czyli logarytm pięć, trzy, logarytm pięć, dwa i to niestety, ale jeszcze sobie przepiszmy. Zauważmy, że mamy taki sam mianownik, czyli można to zapisać w taki sposób. No i teraz może sobie połączmy te dwie liczby. Jedynkę możemy zapisać w postaci logarytmu też przy podstawie pięć, ale z piątki. pięć do potęgi pierwszej będzie równe pięć, możemy tak zrobić. No i sobie dodamy te logarytmy. Jeżeli dodajemy logarytmy, to mnożymy liczby logarytmowane w jednym logarytmie i można to zapisać w taki sposób. Czyli trzy razy pięć to jest piętnaście. A na dole mamy logarytm pięć, dwa. I tutaj znowu skorzystajmy ze wzoru na zamianę podstaw logarytmu i wyjdzie nam takie wyrażenie. No i to już jest, powiedzmy, maksymalnie uproszczone. Teraz spójrzmy na prawą stronę równania. Tutaj mamy czwórkę. I teraz jak dowieść, że czwórka jest rzeczywiście większa niż to wyrażenie? Możemy czwórkę sobie przekształcić tak, aby zapisać ją za pomocą logarytmu, też przy podstawie dwa, bo jeżeli będziemy mieli te same podstawy logarytmu um, i one będą się różniły tylko tą, tą liczbą, no to łatwo będzie nam to udowodnić. dwa do potęgi czwartej to jest szesnaście, no czyli rzeczywiście tutaj mamy większą liczbę, szesnastkę, zatem logarytm przy podstawie dwa, piętnaście jest mniejszy niż ten logarytm tutaj, zatem lewa strona jest mniejsza od prawej.